Cześć, witam w dniu dzisiejszym. Ciąg dalszy walki z V D I Abritus. Jestem na kamerze termowizyjnej. Napięcie jest podłączone do... Nie wiem, czy tu się coś faktycznie dzieje z tym procesorem, czy, czy tak ma być. On się normalnie flaszuje, odczytuje, zapisuje, ale urządzenie nie wykrywa w ogóle. Sterowniki są zainstalowane, o, urządzenia w ogóle nie ma komunikacji z nim. Odłączyłem U S B. No i teraz spada temperatura. To jest co prawda nieznaczna temperatura, bo jest trzydzieści trzy stopnie. Każdy procesor się grzeje, tak? Zamówiłem już nowy. Wylutuję go z płyty urządzenia i splaszuję drugi tym plikiem. Zobaczę, co się będzie działo. Czy to pomoże? trzydzieści trzy stopnie mamy. Nie jest to jakiś rewelacyjny wynik w stopniach, bo procesor potrafi się grzać nawet do czterdziestu pięciu stopni na takich urządzeniach. Tutaj z drugiej strony płyty nic nie widać. To są temperatury takie w normie, można powiedzieć. Ten punkt to jest mm, tutaj na płycie ten układ. O. No mamy trzydzieści cztery stopnie tutaj na procku. Nic, przyjdzie, prze-, przelutuję go, wylutuję go z płyty i zrobię od nowa program. To jest niemożliwe, żeby to nie można było postawić tego urządzenia. Tym bardziej, że to po prostu stało się tak nagle. Program sobie odpalimy. Najlepsze jest to, że tu od razu jest error na tym porcie.
I mamy taki błąd. Interface not calibrated. A już jest jakiś progres, bo program mi się uruchomił <laughs> normalnie, mistrzostwo świata. I to się tak stało nagle, nic nie było robione z tym urządzeniem, wysypało się to. I nie ma tak jakby komunikacji po y, złączu U S B z nim. Nie wiem, co jest przyczyną tego. Sterowniki są zainstalowane poprawnie. Mam sobie, zapisałem instrukcję, jak to wcześniej instalowałem. Zawsze to działało, ale teraz nawet ten program yy, firmware też nie działa, żeby to connecting to device też nie idzie. Failed. W ogóle nie może się z nim połączyć. Te diody mrugają. Soft dock jest. Nie, nie ma z nim komunikacji, przez to tak jakby nie było sterowników poprawnie zainstalowanych do portów U S B. Tu już to przerabiałem tyle razy i niestety nie działa to. Żadne tutaj instalowanie, przeinstalowanie sterowników są aktualne. Sterownik tu. Ustawienie portu C O M też jest zrobione. Sterownik jest taki sam. Zaawansowane. I tutaj czas opóźnienia, bo zawsze jest po instalacji szesnaście. Trzeba ustawić na jedną milisekundę i zatwierdzić. Także to jest wszystko poustawiane i dalej jest problem. Wydaje mi się, że no, uszkodzony jest ten procesor. Zamówiłem drugi, przelutuję go, sflaszuję multiprogiem i zobaczymy. Wgram mu ten plik. Jak nie, to do śmietnika to idzie i tyle. Szkoda czasu i nerwów na ten sprzęt, bo <laughs> nowsze wersje tego programu, mam tutaj wszystkie te pliki różne są tutaj. Bot, prog, firmware, generator, To generalnie nie potrafi wykryć urządzenia. Jeżeli nie wykryje nam numeru seryjnego, to po prostu no nie, nie zrobimy aktualizacji firmware'u, tak? Jak sobie otworzymy ten program, to niestety, ale nic nam to nie da. Nawet tutaj próbowałem sobie, skopiowałem te pliki. O, już nie ma files. Teraz nie pójdzie. Ależ to jest cyrk. Kto to w ogóle skonstruował? Przeniosłem to na pulpit i już jest jakiś problem z tych plików, z archiwum. Ale ten działa na pulpicie. Connecting to device, failed. I jest problem. Nawet jak damy tutaj update firmware jeden, dwa, start, to normalnie powinno wykryć urządzenie. Nie wykrywa go. I co jest przyczyną tego? Drugie to tak samo, będzie to samo, not ready. Później trzeba tą tabelę data wgrać też, zaktualizować. Tu wszystko powinno nam się wyświetlić. Nie ma komunikacji ze sprzętem. Sterowniki, program od nowa zainstalowany, nic nie działa. No jeszcze przelutuję procka, sflashuję to i zobaczymy, czy to stanie na nogi, czy nie. Generalnie nie wiem, co się tu wydarzyło z tym urządzeniem. Ja tego nie używałem, podłączyłem do auta i nagle się to wysypało. No i zacząłem drążyć temat, tam taka bateria jest obok tego procesora. Tak, zrobiłem sobie tutaj koszyk, baterię dwadzieścia trzydzieści dwa, zalutowałem, tu mamy oznaczenia na płycie plus, minus, tu plus, tu jest minus. No i napięcie tutaj jest cały czas na płycie, jak odłączymy wszystko, to cały czas mamy prąd z baterii na tych wszystkich układach. Nie wiem, po co to jest potrzebne, zrobione tutaj jest tak samo dwadzieścia trzydzieści dwa, ale tutaj mierzyłem, jest w porządku. Napięcie jest też trzy wolty, tego nie ruszałem. Tu mi się wykrzaczyło. Ta fabryczna mała bateria, co tutaj była przylutowana. I to zrobiło spustoszenie, już urządzenie nie wstaje. Generalnie Zobaczę, co będzie się działo po zmianie procesora. Wylutuję go sobie, jak przyjdzie. Sflashuję i zobaczymy, czy to jest wina tego urządzenia. Na tych wszystkich komponentach mierzyłem sobie miernikiem te rezystory, diody, to wszystko jest w porządku i tu nie ma się do czego doczepić. Nie wiem, który układ odpowiada na przykład za komunikację R S dwieście trzydzieści dwa na tym sprzęcie. Na Delphim wiadomo, jest temat znany. Tutaj nie wiem, czy to ten układ odpowiada za port. Nie ma żadnych informacji. Tutaj mamy flasza. Z drugiej strony te diody, wszystko mierzyłem, w porządku jest. Nie ma żadnych zimnym, zimnych lutów. Tu nie jest wina tego portu, ani kabla, nic z tych rzeczy. Generalnie ciężko jest postawić to na nogi. No i jeszcze zostaje wymiana tego procesora. Być może w aucie jakiś problem był, podłączyłem kiedyś, bo to już chwilę czasu leży nieużywane. No i może wtedy coś się wydarzyło, nie wiem, nie mam pojęcia, bo w tych starszych autach to różne rzeczy dzieją się w tych złączach O B D. Kiedyś miałem taką sytuację, że ktoś sobie zrobił mostki. Podłączyłem urządzenie i się uszkodziło. I klient zrobił kwadratowe oczy i powiedział, że on pierwsze słyszy, tak? A mi uwaliło sprzęt, bo było coś pogmerane w złączu O B D. Dlatego warto kupić sobie jakiś tester do sprawdzania przed połączeniem każdego sprzętu diagnostycznego, bo może być nieprzyjemna sytuacja. Dobra, to na tyle dziś. Z całej tej roboty wyszło wielkie nic, stracone czasu, kupę i nerwów. I dalej wracam do punktu wyjścia niestety. Nic nie działa. Jeszcze mam nadzieję, że przelutowanie procesora pomoże, nowy procek wjedzie. Sfleszujemy tymi plikami, może to pomoże. Jak nie, to kończę temat z tym śmieciem, bo szkoda prądu na ten sprzęt. Do starszych aut właśnie fajnie to robiło kody PIN. Na przykład Autel w Oplu Astrze H gubi się przy odczycie PIN. Jak programuje klucze, to jest problem, tak? On tego nie robi. Trzeba wyciągać SIM na stół Yy, i robić odczyt pamięci E P ROM albo procesora Motorola, w zależności na czym tam było. No trzeba ściągać poduszkę, kierownicę, jest trochę zabawy z tym, rozpołowić cały C I M, zrobić fizyczny odczyt na stole i wtedy można programować, tak, mamy już prawdziwie zgenerowany kod PIN. Generalnie nie wiem, co dalej tutaj z tym robić. Czas pokaże. To wszystko na dziś. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam. Do następnego. Cześć.